Witam na moim kanale Wszystkie Skorpiony i chciałabym zrobić dla Was czytanie na kwiecień 2020 roku. Jest to taki dość trudny czas dla nas, bo nic nie funkcjonuje tak, jak funkcjonowało dotychczas, tak jak byliśmy do tego przyzwyczajeni. Dlatego też już mówiłam w którymś horoskopie, że te czytania mogą być trochę dziwne, trochę takie z kapeluszem mogą być te niektóre karty, ale spróbujemy się przyjrzeć sferze uczuciowej, pracy, zdrowiu w kwestii takiej przestrogi, na co uważać. Zobaczymy, co niespodziewanego może się dla Was przytrafić i widzę, że nie wyciągnęłam karty na to, co niespodziewane, więc teraz wezmę. Jaka niespodzianka może się przytrafić Wam tutaj w tym miesiącu. Zobaczymy, jak będzie wyglądała tutaj sytuacja u Was w domu, w rodzinie, no i jak otoczenie będzie na Was wpływać. Jest to czytanie ogólne, także sprawdzajcie ascendenty, bo takie czytanie ogólne nie z każdym będzie rezonowało, ale nawet jeśli raz z Wami nie rezonowało, no to nie znaczy, że nigdy nie będzie, dlatego warto wchodzić, warto sprawdzać i kliknąć dzwoneczek przy znaczku subskrypcji. Jak już zasubskrybujecie, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmikach. Na moim kanale filmiki z serii Pick a Card, horoskopy miesięczne, tygodniowe. Jeśli będziecie mieli chęć, to także takie czytania prywatne, maila zawsze podaję w opisie pod filmem. Zatem nie przedłużając, zaczynamy. Sfera uczuć, emocji, no tutaj jest ta czwórka mieczy. Ta izolacja wpływa też na taką izolację emocjonalną, że Wy jesteście skupieni na sobie, na tej sytuacji, która aktualnie się dzieje, na swoim wnętrzu. No i to jest taki wymuszony odpoczynek. Nie możemy zbytnio wychodzić z domu, więc ciężko jest też kogoś poznać. Więc tutaj zwłaszcza myślę, że to jest przekaz dla osób, które są samotne, no że w kwietniu jeszcze może trochę trwać ta izolacja i ciężko może być kogoś poznać. No jest ta czwórka mieczy. Taka przymusowy wypoczynek, przymusowe wolne od pracy i tak dalej. No i też może to z tym wiązać, że jednak będziecie pracować typowo zdalnie, będziecie zostawać w domu i ciężko może być nawiązać taką relację, także w sferze uczuć, emocji. Bardziej tutaj wychodzi to, że będziemy się skupiać na swoich wewnętrznych odczuciach, emocjach. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj jakiś konflikt w pracy może być, albo po prostu bardzo dużo pracy, że ciężko będzie to wszystko tak ułożyć, żeby firma nie była gdzieś tam stratna, żeby móc działać, ale w trochę inny sposób. Trochę to będzie wymagało determinacji. Wiadomo, każdy się musi przyzwyczaić do tej nowej sytuacji. Trzeba się ze wszystkimi pracownikami dogadać i to może nie być takie do końca proste. Dlatego w pracy się tutaj może pokazywać taka karta właśnie tej siódemki buław. Karta, która może mówić też czasem o konfliktach w pracy, gdzieś tam walce z tymi przeciwnościami, ale to dobrze, bo karty pokazują, że Wy tą walkę z tymi przeciwnościami losu, które staną tutaj na tej drodze właśnie, czy też kończenia jakichś szkoleń, czy też w ogóle pracy, podejmiecie, więc myślę, że wszystko powinno być dobrze. Jeśli chodzi o zdrowie, to mamy kartę dziewiątki buław. Uważajcie po prostu na głowę, bo ta karta przestrzega nas przed jakimiś wstrząśnieniami mózgu, więc uważać, żeby nie doznać jakiegoś urazu głowy, gdzieś tam się nie uderzyć i tak dalej. Bo to może gdzieś tam negatywnie wpłynąć. Oczywiście to nie jest tak, że każdy spod tego znaku zodiaku się zaraz w głowę uderzy, to jest po prostu przestrodze, więc najzwyczajniej w świecie na to uważajcie, wszystko będzie dobrze. Jeśli chodzi o dom i rodzinę, no to jest sprawiedliwość. Myślę, że tutaj nie będzie jakichś wielkich zmian, będzie tak jak dotychczas, więc jeśli wypracowaliście sobie coś, to jest tak, ile dawałeś, tyle otrzymasz. Karta sprawiedliwości jest też trochę równomierna z równowagą, czyli jeśli dotychczas faktycznie my się staraliśmy, żeby ta rodzina dobrze funkcjonowała, utrzymywaliśmy dobre relacje, no to teraz pomimo tego, że wiadomo, że każdy jest bardziej zestresowany, że sytuacja robi się trudniejsza i tak dalej, no to to się gdzieś tam nie zmieni. Ale też karta sprawiedliwości, bo tutaj zapomniałam wspomnieć, około rodziny i domu może mówić, że jakieś sprawy urzędowe, spadkowe albo sądowe będziecie załatwiać z rodziną i przy rodzinie. Bo karta sprawiedliwości o tym też może mówić z otoczeniem. To tutaj już jakiś znak miał tą czwórkę buław. Będziecie planować, co po wyjściu z tej izolacji. Może to być planowanie wspólnego wyjazdu z przyjaciółmi, z rodziną, wspólnego zamieszkania, jakieś przedsięwzięcia w ogóle planowanie. Także już tutaj takie będzie wybieganie trochę w przyszłość po tym okresie zamknięcia, izolacji, takiej trochę bierności. Najdzie chęć zmian i tutaj będziecie planować coś z osobami Wam bliskimi. Zaczniecie właśnie tutaj już się powoli cieszyć tym życiem. Tak, czyli myślę, że tutaj zaczniemy wychodzić do ludzi i to będzie gdzieś tam bardzo pozytywne. Co niespodziewane, gwiazda. Spełnią się Wasze gdzieś tam marzenia. Karta gwiazdy mówi o tym, że my mamy bardzo sprzyjające środowisko, otoczenie, mamy przyjaciół wokół siebie, mamy rodzinę, że spełniają się nasze marzenia, że jesteśmy urodzeni pod tą szczęśliwą gwiazdą, że szczęście się do nas uśmiecha. Jest to bardzo pozytywna karta. Może nie spodziewacie się tego, a na przykład dostaniecie awans, albo po prostu coś niespodziewanego do Was przyjdzie, co po prostu o czym gdzieś tam podświadomie myśleliście, co chcieliście, ale to jest tak czasem nawet, że takie marzenia głębokie to są, że my ich nie wypowiadamy, a o nich myślimy. To takie marzenie właśnie może się spełnić. Super karta. I co Tarot radzi? Tarot radzi, żeby pogłębiać dalej swoją wiedzę, dalej trwać przy tej stabilizacji, którą gdzieś już tu, patrząc na inne karty, macie.
Karty nam wskazują na to, że możecie być ekspertami w jakiejś dziedzinie, więc być może warto się podzielić tą wiedzą z innymi, żeby oni też z niej trochę skorzystali. Generalnie to by było na tyle. Tutaj pomimo tego, że trochę karty przestrzegają, żeby jakiegoś urazu głowy nie mieć, jakieś ewentualnie konflikty w pracy mogą być, to tak to jest bardzo fajna energia. Trochę uczuciowo skupienie się na sobie i izolacja, ale poza tym fajne karty. Także dziękuję Wam za czytanie. Jeśli się podobało, to oczywiście subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Miłego weekendu.